Brawo ty. Kiełbaska, co?
Kiełbaskę. Mm, ale chrupie. Mm. Mm. No, ale chrupie. Mm. Teraz można iść na przełaj.
Już chyba na tyle się zamarznięte, że...
No, chyba. Czekajcie.
Teraz się nie boję. Pływać nie potrafię, ale na jezioro mogę wejść. Czemu nie?
No. <laughs> My znowu w dziczy. Nagrywasz?
My znowu, ta, nagrywam. My znowu w dziczy, siemano, siemanero. Ostatnio nie udało nam się zabrać was na kiełbachy, tylko zobaczyliście ogień i kiełbaskę na ognie.
Finów nie chcieliśmy płoszyć.
<laughs> Czasem by się spłoszyły jak te.
Nie, ogólnie szanujemy prywatność innych i staramy się nie nagrywać osób jak gdyby postronnych.
Tak.
E, staramy się unikać tego.
No jak już, jak już się ktoś wkręci w kadr, no to niestety jak już nagrywamy, no to będzie, ale staramy się nie nagrywać tam, gdzie jest.
No tak. Specjalnie tak, nie, nie, nie burzyć tej czyjejś prywatności, nie wchodzić w jego strefę komfortu.
Nie robić. Tak. Także zabieramy was na e, ognisko, tak.
Ognisko.
W naszym fińskim zimowym klimacie.
A właśnie. E, idziemy nad jezioro Matyldy. Dokładnie po fińsku to jest Matildanjärvi. E, znajduje się ono oczywiście w Dolinie Matil- Matyldy, <laughs> czyli Matildendal.
Tak.
Myślę, że o tym miejscu powiemy więcej w innym filmie. E, jest to całkiem fajne miejsce. Ładne krajobrazy, ładne jeziorko.
Tak, chcemy...
Byliśmy już tu kiedyś, tylko po drugiej stronie tego jeziora.
Chcemy... Tak. Chyba e, jeden z pierwszych naszych filmów.
No, nasz pierwszy wyjazd kamperem chyba tutaj.
E, nasz pierwszy wyjazd kamperem, tak. Pierwsze początki, pierwsze tworzenie filmu, y, które strasznie chyba szło. <laughs>
No, chyba idzie lepiej, co? Ocencie. <laughs>
Ocencie sami. No, każdy się wszystkiego uczy, tak jak i my też się uczymy. I kręcić, i... Ale zobaczcie.
Górka do zjeżdżania, co nie?
Górka do zjeżdżania. Piękne widoczki.
<laughs> A ciebie w ogóle nie widać.
Bożanowskie!
Ten to taki anioł gigant będzie.
No.
My docieramy.
Zbliżamy się do miejsca docelowego, na, na to ognisko. W ogóle to jesteśmy w Parku Narodowym.
Tu za nami. To wszystko białe, co tu widzicie, to jest jezioro. Już częściowo chyba przymarznięte, bo tam już widać, wychodzą a, na lód łowić ryby.
A tam już wyszli na lód łowić ryby.
Także jeszcze troszkę to będzie można przejść przez jezioro y, wpław, tak? <laughs> Na nóżkach.
No.
Zaraz pokażemy mapkę, gdzie jesteśmy.
Dobra. Tu mamy toaletę pewnie.
Toaletę pewnie.
Jest cały kontener z drewnem. No.
To, a jesteśmy... To jest miejscówka, na której jesteśmy. Koordynaty. Jesteśmy nad tym jeziorem, w tym miejscu. I zobaczcie, ile tego wkoło jest, tego jeziora, gdzie można robić, gdzie jest wiatka na ogień, gdzie są wiatki, żeby się przespać.
Hmm.
Tak, te, te miejscówki, tak zwane lawu, można w nich spać.
W C.
A tutaj nawet domek do wynajęcia. Za pieniądze.
No też są domki do wynajęcia nad tym jeziorem.
I to jeziorko całe idzie w koło obejść.
No ładnie, bo wszędzie są napisy.
A tu?
Ej, a ktoś tu zostawił nawet rękawiczki.
No, mamy grillowisko spore, zadaszone.
Zapewne to jest, co?
Pełno napisów.
A jak sobie ugrillujesz, możesz iść w osobny domek sobie zjeść lub na ławeczkę tam.
Piła, ale nam bardziej by zależało na jakimś,
Piła jest.
Siekierze.
no jakimś toporku. Czekaj. O, tu jest Adrian, tobie się to będzie podobało.
Tu jest do szczepania, jest koziołek i jest
Chodź.
Uuu.
do szczepania drzewa.
A, szkoda. A ciekawe.
Filip, dawaj, ty już miałeś wprawę.
Mhm.
<laughs> Już z nimi szczepałeś drewka, nie? I tak przy okazji pozdrawiamy, nie do zajechania. No. Brawo ty. Na dwa razy.
Ja też nie umiem.
Jak to mówią, drewno grzeje dwa razy, nie? Najpierw jak je rąbiesz, przygotowujesz, a potem jak je palisz.
Ta, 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 ta.
Tak tu stoję i gdzieś słyszę jakiś chłop... strumyk leci, chłopacy przygotowują um, drzewo na ognisko. Gdzieś, gdzieś tu. No, leci. Żebym zaraz nie weszła w niego. Leci i zamarza już. Praca? Współpraca?
Mhm. Mhm.
Gotowe.
No, dawaj to drewno. Ja już się głodny robię. Kiełbaski chcę jeść.
Ejza, Ejza.
Jeszcze sobie dobrze wyglądamy.
No my...
No.
<laughs> No jedno tylko.
Masz.
Oj. Kupiliśmy takie mm, zapałki grube. To są już z taką rozpałką, z takim materiałem. Zobaczymy, czy się sprawdzą.
Czy będzie łatwiej niż zapalniczką?
Tak. I albo zwykłą zapałką.
No.
Dobra.
Tak, żeby ci tam w dziurę nie wpadło.
Nie, nie, ale chcę, żeby powietrze szło tędy.
Chyba działa.
No już strzela.
Już strzela.
Mm, już czuć zapach palącego drewna. I co? Jak smażenie na widelcu?
Dobrze wychodzi.
No.
Własne kiełbaski.
Kiełbaska z widelca będzie. Zrobimy se hot dogi.
Tak.
Podsmażymy bułeczki. Podpieczone będą.
No to szef kuchni piecze.
No, zaraz będzie.
Bułeczki przygrzane, ciepłe, kiełbaska dochodzi.
Chodź z tej strony. No.
Ciepła herbatka.
Jeszcze nie.
A na deser jabłecznik.
Bułeczki podpieczone. Chrupiące.
Cieplutkie.
No. Kiełbaskę.
Kiełbaska kto?
Mm, ale chrupie. Dobra, obiec zaczynamy. Proszę, Ela.
Kto pierwszy?
Mmm, miam.
Pyszności. Wiecie, jaka dobra. Taka ciepła.
No.
Mmm.
A kiełbasa gorąca.
Mmm. Bułeczka chrupiąca. Niami. Brawo dla szefa kuchni.
No. Bułka jakby była z pieca, taka trochę pod, podpieczona. Powiem wam, że to jest to na dworzu, w mrozie, przy ognisku.
Smaczności. Tak. To my będziemy pałaszować.
Mm. Mm. No, ale chrupie. Mm.
Mm.
Mm. To jest kwintesencja smaku kiełbaski. Brakuje nam tylko tu Makłowicza, który by nam o tej kiełbasce opowiedział. I byłoby perfekcyjnie. Ale powiem wam, ognisko, kiełbaska. Połączenie idealne.
Tak, na świeżym powietrzu.
Aha.
Niami. To my pałaszujemy.
Mm.
Mam kiełbaska tylko.
Daj gryza.
Okej, proszę. Ja widzę.
No, gryzaj. A pani smakuje?
Pyszność razy dwa.
Najedzeni.
Tak, podjedli.
Brudna od kiełbaski nie jestem.
Nie, chyba nie. Nie, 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 nie. E, ogólnie nie wiem, czy wspomniałem, bo jesteśmy na terenie Parku Narodowego. E, <clears throat> to jezioro nazywa się właśnie Matildanjärvi.
To mówiłeś?
To mówiłem. E, są tu różne szlaki i ogólnie to jezioro można obejść właściwie dookoła.
Tak.
E, są tam takie kładki wyznaczone, mosty są.
Jak zrobi się cieplej i nie będzie ślizgo,
Tak, bo teraz po skałach, po szlakach chodzić to trochę...
ciężko.
Nie, znaczy może nie tyle ciężko, ale niebezpiecznie, bo można łatwo nogę skręcić, nie?
No to tak, no na skalę noga ci się uślizgnie, pod spodem jest lód, jak rzeczka gdzieś płynie woda, także...
Tak, można przyjechać tutaj na ryby. Oczywiście tu jest y, dodatkowo płatne zezwolenie wędkarskie. E, jest też mały kemping, ale w cenach się nie orientujemy. <laughs>
Jak znajdziemy, to u dołu ekranu
Ale myślę, że przyjedziemy wiosną, to wam pokażemy to miejsce e, tak, nie, nieco bardziej szczegółowo.
lepiej, bardziej. Tak. Teraz chcieliśmy was zabrać głównie na te kiełbasy.
Tak.
Apetytu nabraliście?
No, nam smakowało, nie?
Bardzo.
Dobra.
No. O, już lód jest na tyle gruby?
To idzie... Tak, idziemy na spacerek na jezioro.
Tak, że już można po nim chodzić. Właśnie patrzymy, że narciarze i, i spacerują już po lodzie. Kto ma łyżwy? Ubiera łyżwy.
No, miejsce tu, zejście i można zejść na...
Siada na stołek. Ja już wyczyszczę. I prosto na lód. I po jeziorze pochodzić.
Tak, teraz można iść na przełaj.
Można pospacerować po jeziorze.
Tak.
Tu widzieliśmy, nie wiem czy widać te ślady, ale na nartach jeżdżą po jeziorze.
Już śmigają koło jeziora. Także teraz możecie zimową porą możecie obejść jezioro po jeziorze.
Tak. Po wodzie chodzić.
Po wodzie, chodzić po lodzie, a, a letnią porą w koło po skałkach powędrować.
<laughs> Po lodzie. Tak, jest, jest wyznaczony szlak dookoła. Całkiem fajnie. Całkiem fajnie tu jest, ładnie. No, bądź co bądź to też park narodowy.
Tam u góry jest y, chatka jakaś.
Tak.
Chyba jej nie widać, ale jest pięknie.
Nie, tam jest, tam jest chyba ta recepcja kempingu. Stąd nie widać mniej więcej na tej górce tutaj. Eee, tu jest recepcja właśnie. Jest takie biuro i tam w lesie jest kemping.
Tak. Jest tam też grillowisko.
Taki. Tak, też takie miejsce jak tutaj.
No ale to obiecujemy, że jak będzie cieplej wiosna, to przyjedziemy na tą miejscówkę i pokażemy wam bardziej.
To wiosną.
Dzisiaj chcieliśmy, tak jak mówiliśmy.
Bo my... Tak, miejsce fajne, warte uwagi.
Tak, warte pospacerowania, spokojne.
Spokojne.
Widzicie ludzi, tu tłumy są.
No, dzisiaj straszne tłumy są.
Jak to <laughs> w Finlandii wszędzie są tłumy.
No.
Na tą ilość ludności, która tu zamieszkuje, a tyle obszaru, także idzie naprawdę znaleźć miejsce, żeby pobyć sam, samemu, zrelaksować się.
No. W ciszy, w spokoju.
Albo wykrzyczeć, jak kto woli.
Też.
Nikt cię nie usłyszy.
<laughs> Nie. Dobra.
Dobra, to my śmigamy.
Wracamy.
Tak, słoneczko nam już zaszło. Przyjechaliśmy ze słoneczkiem, wyjeżdżamy bez słoneczka.
No pewnie zanim wrócimy do domu, to będzie ciemno.
Zanim dojedziemy. Tak. Jesz- jeszcze może troszkę pospacerujemy. Troszkę widoków.
Tak. Trochę ruchu, bo ruch to zdrowie.
Trochę ruchu. Tak.
Nawet zimą.
Po takiej kiełbasce fałdki się szybko odkładają.
No tam jedna kiełbaska taka tam.
Także... Tak, i dwie fałdki więcej.
No to drugą kiełbaskę bym musiał jeszcze zjeść. <laughs> Wtedy byłoby co spalać.
Mamy nadzieję, że ten krótki, króciutki filmik wam się podobał.
No.
Widzimy się w następnym.
I polecamy wszelkie miejsca na ogniska w Finlandii. Eee,
Jak nie z kiełbaską, to by się ogrzać.
tak, zostawimy pod filmem w opisie link do mapy z miejscami właśnie na ogniska. Są tam miejsca widokowe, wieże widokowe, miejsca, gdzie można spać na dziko w takich właśnie wiatach typu, po fińsku to się nazywa laavu. No Finlandia jest pełna tego. Jak zerkniecie na tą mapkę, to zobaczycie, że jest naszpikowana tym niesamowicie.
No.
I łatwiej będzie komuś zaplanować jakąś podróż, czy, czy znaleźć miejsce, gdzie może stanąć, tak, legalnie zrobić ognisko.
Postoju. No, w Finlandii.
Oczywiście trzeba brać pod uwagę latem, kiedy są ostrzeżenia o, o pożarach.
Pożarach.
Wtedy takich ognisk nawet w miejscach wyznaczonych nie powinno się robić.
Jest. Nie, wtedy jest zakaz e, palenia ognisk.
Dobrze. To my zapraszamy jeszcze na spacerek krótki po jeziorze i do zobaczenia.
No. Teraz się nie boję. Pływać nie potrafię, ale na jezioro mogę wejść. Czemu nie?
No. <laughs>
Zamarzło. A są wariaci, co po jeziorach jeżdżą samochodem.
Ale
Tak zamarza, że jeżdżą samochodami po jeziorach.
też.
My tego nie, nie, nie próbujemy. Niedźwiedziem wjeżdżać na pewno nie będziemy.
Nie, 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 nie. Takie sporty ekstremalne to już nie ten.
Tak, także my się przejdziemy kawałeczek.
Dobra, możemy iść i